Coś powiem. Już szybciutko wiem, już ta, ale tylko już nie jako aktor, bo już się jako aktor nagadałem, jako producent chciałem Państwu bardzo podziękować, że jesteście na spektaklu mojej fundacji. Bardzo podziękować wszystkim, którzy ten spektakl tworzyli. Ja wiem, że każdy pierdzieli takie rzeczy zawsze, ale powiem Wam szczerze, że dla mnie, odkąd mam swoją fundację, nauczyłem się nie tylko dostrzegać ludzi wokół mnie, ale również ich doceniać. I na sukces tego spektaklu składa się nie tylko ten aktor w tej klatce, tylko ci wszyscy, którzy ten spektakl tworzą i tworzą zaplecze. Bardzo wszystkim właśnie dziękuję. Poproszę brawa. Tym wszystkim ludziom, którzy od 3 lat współtworzą ze mną fundację, wyprodukowaliśmy 5 spektakli, na które Was serdecznie zapraszamy. A jeżeli chodzi o powrót Niżyńskiego na pożegnanie, to dziękuję Łódzkiemu Centrum Wydarzeń i Wydziałowi Kultury Miasta Łodzi, bo dzięki nim mogliście Państwo zobaczyć po raz ostatni, okazał, miało być 4 razy, już jest 8 sprzedanych. Ale myślę, że w tym sezonie umrę razem z Niżyńskim na tej scenie, więc mieliście Państwo dzięki nim właśnie okazję zobaczyć. Dziękuję Wam wszystkim, kochani, dziękuję, bo dla widzów to również jest ciężka przygoda. Dziękuję serdecznie.